Przede wszystkim dla mnie najważniejszy jest rozwój mojej osoby. No ja chcę zostać mistrzem świata. No co, szybkość jest, kondycja jest bardzo wysoka. To będzie dla mnie coś pięknego, no pokonać Kabayela na jego własnym terenie, przed jego własną publicznością. Tutaj jednak Piotr Wilczewski będzie w stanie mnie lepiej przygotować. Wiadomo, jak wygram tą walkę, to wtedy zacznę zarabiać ogromne pieniądze. Będzie to oczywiście wypłata życia dla mnie, nie będę ukrywał tego. Zobaczycie 10 stycznia, nie chcę na razie nic zdradzać.
Jesteśmy w Dzierżoniowie, dokładnie 43 dni do walki Damiana Knyby z Agitem Kabayelem o tytuł tymczasowego mistrza świata wagi ciężkiej. Jesteśmy oczywiście z Damianem. Witam cię, Damian, serdecznie.
Cześć, witam wszystkich. No co, nie mogę się doczekać, walka już coraz bliżej, rozpocząłem swój okres sparingowy. To był pierwszy tydzień za mną, robimy w zasadzie po 10, dzisiaj zrobiliśmy 10 rund, kondycyjnie stoję nieźle, forma jest, wszystko idzie w dobrym kierunku.
10 rund, dzisiaj 8 z Piotrkiem Łączem. Rozmawialiśmy z trenerem Wilczewskim, trener Wilczewski zadowolony z postawy Piotrka, z postawy twojej. Jakie są twoje takie wrażenia na gorąco po tym sparingu?
No co, szybkość jest, kondycja jest bardzo wysoka, tempo walki też było dosyć wysokie, to w zasadzie wy musicie bardziej ocenić, ale mi się wydaje, że tempo było dosyć wysokie. No jest to na pewno pierwszy tydzień, tak, więc na pewno i forma jeszcze mi dużo rośnie, także myślę, że wszystko układa się jak ma być. Teraz najważniejsze, żeby nie było żadnych kontuzji, żeby wszystko i wtedy na pewno wszystko będzie w dobrym kierunku.
Trener Wilczewski mówił, że tutaj ekipa cała stoi za tobą. Mateusz Masternak przyjeżdża w poniedziałek na sparingi. Mariusz Wach chciał pomagać. Wiadomo, że on gabarytowo nie pasuje, ale powiedział, że jak coś trzeba, to może pomóc. Fajnie mieć taką ekipę tutaj na sali, która pójdzie za tobą w ogień, co?
No zdecydowanie jestem mega wdzięczny za pomoc tutaj kolegów. Dostaję dużo, dużo właśnie dobrych porad od nich, no dużo pomocy od nich, tak, więc tutaj z Mateuszem jak najbardziej bardzo dobre sparingi. Na pewno on będzie próbował tak imitować styl tutaj Kabayela, także na pewno mega spoko. No z Mariuszem na pewno no gabarytowo nie pasuje kompletnie do Kabayela, ale na pewno też mi dużo podpowie, może jakieś fajne, to jakieś tarcze, coś porobimy, także też na pewno będę mega wdzięczny za jego pomoc. No fajna sprawa, mam tutaj, w ogóle mam tutaj w Polsce wszystko idealnie zapewnione. <laughs> Może dużo osób może się zdziwić, ale naprawdę mam tu dużo lepsze warunki niż miałem w Stanach. Także mam tutaj cały team, mam tutaj trenera od motoryki, od boksu bardzo dobrego, mam naprawdę każdy daje mi tutaj dobre rady, mam tutaj, nie wiem, fizjoterapeutów, wszystko, mam wszystko idealnie naprawdę zapewnione, także regeneracja, no tak naprawdę zbuduje formę życia.
Wspomniałeś O tym, co było w Stanach i o tym, co jest w Polsce. Wielu polskich pięściarzy, którzy pojechali do Stanów, mówili, wiadomo, no wybór sparring partnerów jest kozacki, tak? Dużo większy niż w Polsce, ale jeśli chodzi o te inne kwestie, to nie jest, że tak powiem, tak różowo, jak się wszystkim wydaje, że jak pojedzie się za wielką wodę, to wszyscy tutaj robią dla was wszystko i wy tylko możecie się skupić na treningu. Tam musicie zadbać dosłownie o każdy inny detal sami z siebie po prostu.
No w Stanach przede wszystkim zależy, w jakim miejscu no się mieszka, tak? No na przykład tak jak ja mieszkałem w New Jersey, minus jest taki, że wszystko jest jakby daleko, tak? Więc tak naprawdę na sam trening ja musiałem godzinę dojeżdżać, nie wiem, chciałem jechać do fizjoterapeuty czy coś, to musiałem kolejne pół godziny czy godzinę gdzieś tam dojeżdżać. No tak naprawdę to też męczy organizm, no organizm też potrzebuje troszeczkę takiej regeneracji, odpoczynku, tak, więc no, myślę, że w Polsce jednak dużo lepiej, dużo łatwiej jest zadbać o wszystko. No ogólnie potencjał Stanów na pewno jest większy, są lepsi zawodnicy, są lepsi trenerzy i tak dalej, tak, ale no nie jest to na pewno tak prosto jakby zapewnić i wszystko poustawiać tak jak w Polsce, tak? Bo ja tutaj w Dzierżoniowie naprawdę mam najlepsze możliwe praktycznie warunki, jeżeli chodzi o Polskę, tak? Więc na tą chwilę, w szczególności do tej walki, zdecydowanie wybieram Polskę.
Trochę tak się wahałeś, znaczy wahałeś, może błąkałeś między Polską a Ameryką, jeździłeś, trenowałeś tam, wracałeś tutaj do trenera Wilczewskiego. Rozmawiałem kilka razy z trenerem Wilczewskim prywatnie, zresztą teraz też przed kamerami. Mówił, że jemu to też jakby się troszeczkę nie podoba, w sensie, bo wiadomo, tam jedziesz do innego trenera, są inne nawyki, trochę amerykańskie, tutaj wracałeś do trenera Wilczewskiego. Trener Wilczewski mówił, że są fajne elementy z twojej nauki w Stanach, są takie elementy, które mu się nie podobają. No teraz cały ten obóz do walki z Kabayelem w Polsce, taka bardziej stabilizacja, no bardzo potrzebna przy takim pojedynku.
No zdecydowanie. Przede wszystkim dla mnie najważniejszy jest rozwój mojej osoby. No ja chcę zostać mistrzem świata, tak, więc na pewno chciałem liznąć jakby też tego amerykańskiego boksu jak najwięcej, nauczyć się jak najwięcej takich myczków technicznych też od trenera Seana George'a, który no ma naprawdę ogromną wiedzę. Także no zdecydowanie też oceniam jakby ten mój pobyt w Stanach na plus, więc nie mogę tutaj nic złego powiedzieć, tak, ale wiadomo, jak jest już taka bardzo ważna walka, to też nie można już jakby skakać z trenera na trenera, tak, i jednak najlepiej przygotowywać się w jednym miejscu, tam gdzie ma się najlepsze możliwe warunki i tak ja tutaj zdecydowanie pod tą walkę wybrałem jednak przygotowania tutaj w Polsce, tak, tutaj mam naprawdę wszystko idealnie zapewnione. No i naprawdę forma już jest bardzo dobra, a do walki jeszcze zostało dużo czasu, także no będę zdecydowanie zupełnie innym zawodnikiem niż kiedykolwiek mnie widzieliście.
Rozmawialiśmy tuż po ogłoszeniu twojego pojedynku. Pozdrawiamy wszystkich ludzi, którzy w komentarzach pisali, że to był brak szacunku z mojej strony, bo rozmawiałem z tobą idąc do pracy. Ty się nie obraziłeś, nie ma się co obrażać, to są YouTube, to nie telewizja, ale to nie o tym chciałem powiedzieć teraz. Wspominałeś wtedy, że trener George przyjedzie, teraz trener Wilczewski zdradził, że ma walkę z Zhilei Zhangiem i nie będzie mógł przyjechać. Żałujesz trochę, czy może jesteście na jakichś łączach, nie wiem, skype'owych, zoomowych i po prostu też rozmawiacie, czy po prostu jeżeli dowiedziałeś się, że nie będzie mógł przyjechać, to po prostu jest trener Wilczewski i tylko trener Wilczewski?
No tutaj wszyscy razem w zasadzie zdecydowaliśmy, że jednak lepiej będzie do tej walki przygotować się jednak z jednym trenerem. Wszystkie możliwe rady, które tutaj Sean miał jakby w głowie, przekazał mi i cały czas jestem z nim na łączach, także jeżeli mam jakiekolwiek wątpliwości, zawsze mogę się dopytać o wszystko, także z tym nie będzie problemu. Ale no tutaj pod tą walkę myślę, że tutaj jednak Piotr Wilczewski będzie w stanie mnie lepiej przygotować, tym bardziej, że on fizycznie zawsze dużo lepiej mnie przygotowywał niż Sean. Sean technicznie mnie bardzo dobrze przygotowywał, ale tutaj jego wsparcie jakby i tak będę miał wszystkie jego rady i tak dalej. No i jeżeli byłby tutaj na miejscu, na pewno troszeczkę mogłoby to się tak mieszać i mogłoby nie wyjść tak, jak powinno. Także myślę, że koniec końców jednak dobrze, dobrze wyszło i tutaj akurat się złożyło tak, że Zhang ma walkę i tak też mu nie było po drodze jednak tutaj jakby no w Polsce siedzieć całe przygotowania, także myślę, że i tak wszystko wyjdzie idealnie, tak jak ma być.
Wspomniałeś o tym, że będziesz sparował z Mateuszem Masternakiem. Mateusz Masternak ma takie mocne inklinacje trenerskie, zresztą nigdy tego nie ukrywał. On bardzo dobrze czyta boks, bardzo tym boksem się interesuje, śledzi. Nie wiem, czy mieliście już okazję rozmawiać o tym pojedynku, czy właśnie czekasz, aż przyjedzie w poniedziałek, bo myślę, że Mateusz ze swojej strony też może mieć pewne fajne wskazówki. Trener Wilczewski zawsze się o tych właśnie trenerskich, że tak powiem, ambicjach Mateusza wypowiadał bardzo dobrze. Nawet plan na ostatni pojedynek Mateusza, to był właśnie plan Mateusza, trenerowi Wilczewskiemu się spodobał. To było w Zakopanem nie tak dawno temu, więc myślę, że Mateusz też pewnie będzie miał jakieś fajne takie wskazówki z jego strony, jakieś podpowiedzi.
No to na pewno, znaczy do tej pory no, jeszcze nie miałem z nim żadnej rozmowy, także czekam teraz na poniedziałek. Na pewno dużo mi tutaj pomoże, dużo podpowie. No Mateusz no jest mega doświadczonym zawodnikiem z wysokim bokserskim IQ, także na pewno umie dobrze czytać rywala, na pewno dużo ciekawych rad od niego dostanę. No i zresztą też dobre sparingi, tak, więc na pewno będę mega, mega wdzięczny tutaj Mateuszowi za tą pomoc, tak.
Wspomnieliśmy już o tej naszej rozmowie tuż po ogłoszeniu tego pojedynku. Pytałem się ciebie, czy zrobi na tobie wrażenie te 13 tysięcy ludzi, którzy prawdopodobnie przyjdą do hali. Wtedy mówiliśmy prawdopodobnie, potem okazało się, że w niecały tydzień wszystkie bilety zostały sprzedane. No jest, mówiąc tak kolokwialnie, duża pompka w Niemczech na ten pojedynek. To ma być takie odrodzenie niemieckiego boksu, powrót do tego, co było na początku XXI wieku. Kabayel ma być koniem pociągowym tego projektu. No możesz to wszystko ładnie popsuć, ale no widać, że jest mega zainteresowanie tym starciem.
Mnie to tylko dodatkowo motywuje. No to będzie dla mnie coś pięknego, no pokonać Kabayela na jego własnym terenie, przed jego własną publicznością, z jego sędziami i w ogóle wszystko na jego zasadach. No dla mnie to jest tylko dodatkowa motywacja. Na pewno mam gdzieś tam w głowie to, że jednak no sędziowie nie będą po mojej stronie i na pewno taki sędzia ringowy też no jak będzie mega po jego stronie, tak, więc może dużo popsuć i no biorę to na pewno pod uwagę, staram się właśnie przeanalizować wszystkie praktycznie możliwe scenariusze w głowie. No ale co, będę gotowy na wszystko i no ja jestem pewny swego, wierzę, że wygram tą walkę i zaszokujemy świat.
A jakie miałeś takie pierwsze wrażenia po pierwszym spotkaniu z Kabayelem face to face, takie czysto, że tak powiem, wrażenia ludzkie, bo potem widziałem, że mieliście jakiś taki program nagrywany, taki face to face, gdzie mogliście sobie tak porozmawiać, że tak powiem, bez udziału innych ludzi, bez udziału kibiców. Jakie takie twoje pierwsze spostrzeżenia na temat Agita są?
Szczerze muszę przyznać, że no, zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Jest takim bardzo jakby kulturalnym gościem z klasą. Praktycznie nie, szczerze nie, prywatnie nie mam, no nie mogę mu nic zarzucić, bo no jest to taki przykład prawdziwego sportowca, nie? Także zero żadnego trash talkingu, zawsze wypowiada się z szacunkiem o rywalu i w ogóle, także no mega pozytywne wrażenie na mnie zrobił prywatnie, muszę przyznać. Jest też no, ciut chyba niższy niż myślałem, jeżeli chodzi o wzrost. No także no myślę, że to też nie wiadomo jak to ważne nie będzie, tak, jeżeli chodzi tam o jego tam charakter i tak dalej, bo tutaj takie rzeczy zostawiam na boku, dla mnie to jest sport. Ja go szanuję jako człowieka, ale no wchodząc do ringu no będę robił wszystko, żeby wygrać, tak, więc takie rzeczy jakby odkładam na bok i skupiam się na walce.
A ty wspomniałeś, że myślałeś, że jest troszeczkę wyższy, a Agit, no nie wiem, rozmawialiście na temat właśnie tych warunków, bo tam na tych, chyba na jednym czy na drugim wideo, już nie pamiętam, ale kogoś z amerykańskich, znaczy amerykańskich, niemieckich mediów widziałem, że tam mówił, że był zaskoczony, że jest, jego zdaniem wydawało się, ty wydawałeś mu się niższy i że, no, że już dawno nie walczył, znaczy dawno, no, miał oczywiście takich zawodników z takim wzrostem, ale jakby był zaskoczony całą twoją fizycznością.
To nawet nic nie wiem na ten temat, no ale co, no to chyba dobrze, tak? Na pewno będzie to jakiś tam dodatkowy atut, te warunki, to będzie dodatkowy atut po mojej stronie, który postaram się po prostu wykorzystać, nie? No wiadomo, jest to tak taki zawodnik, który no, ma mega dobrą wydolność, idzie cały czas do przodu i próbuje te doły obijać, także no wiadomo, że będzie ciężko go też tak przez 12 rund trzymać w dystansie, ale no ale co, mamy dużo scenariuszów w głowie, na wszystko będę przygotowany, tak?
W tej naszej rozmowie wspominałeś, że szykujesz jakąś niespodziankę tam na wyjściu. Możesz coś zdradzić, czy to będzie niespodzianka muzyczna, czy jakieś gadżety będziesz chciał wziąć ze sobą wychodząc do ringu? Jakiego rodzaju niespodzianka to będzie?
A no chcemy fajne wyjście zrobić i zobaczycie 10 stycznia, nie chcę na razie nic zdradzać.
Jakieś skrzydła husarza będą, coś tak czuję.
Wszystko zobaczycie, na razie nic nie chcę zdradzać.
Okej, Damian, po drodze święta, Sylwester, o tym też już rozmawialiśmy. Trener Wilczewski też powiedział, że musi zachować pewien umiar w jedzeniu i piciu, bo też musi być lotny i umysłowo, i fizycznie. Jak rodzina, powiedz, zareagowała na to, jak powiedziałeś, że w tym roku święta bez ciebie, Sylwester bez ciebie, pewnie w pełni zrozumieli twoją decyzję.
No na pewno im smutno, bo jednak nastawiali się na to, że będę, że spędzimy razem te święta. No ale cóż, no wiadomo, no, są rzeczy ważne i ważniejsze. Teraz 100% przygotowuję się do tej walki, także dla mnie to nie jest jakiś tam duży problem. Już miałem tyle wyrzeczeń w życiu, że to nie jest dla mnie jakieś specjalnie duże wyrzeczenie, tak więc nie będzie to dla mnie żadnego problemu, nawet wręcz przeciwnie, bo nie wiadomo, jakie to będzie wyrzeczenie dla Kabayela, tak? Być może on jednak spędzi święta tam z rodziną, może dla niego, może mu go to trochę wybije z równowagi, zobaczymy, tak? Więc ja w ogóle się tym nie przejmuję, nie jest to dla mnie żaden problem.
A myślisz, że właśnie, bo tak ciebie pytałem, czy te 13 tysięcy kibiców jakiś będzie miał wpływ na ciebie, a myślisz, czy może to być też może troszeczkę niekomfortowe dla niego, bo po pierwsze wraca przed własnych kibiców po 3 latach, to po pierwsze. Po drugie jest ten duży projekt, o którym wspomniałem, on ma być koniem pociągowym. Sam mówi, że jakby ta gala jest takim, ma być wyznacznikiem, czy uda się szybko sprzedać bilety, czy nie, więc no, tam jest jakby wszystko układane pod jeden scenariusz, tak? Wiadomo, Agit ma mieć większe walki w przyszłości, ty masz być dla niego przystankiem, jak widać bilety wyprzedane, więc jest duże zainteresowanie. Myślisz, że no bo jednak dla niego to będzie presja z kilku stron w tym pojedynku. Wiadomo, no, sport sportem, ale jednak no, mając na barkach ten cały projekt, myślisz, że to może na niego jakoś wpłynąć, czy niekoniecznie?
Myślę, że on jest mocny psychicznie, tak? I widać, że jest inteligentny gość, mocny psychicznie, ale na pewno będzie to duża presja na niego i podświadomie na pewno będzie miało to jakiś tam wpływ, więc na pewno będzie miał ogromną presję, żeby pokazać się jak najlepiej przed tą publicznością, tym bardziej, że w oczach większości nie jestem jakimś tam nie wiadomo jak topowym rywalem dla niego, tak? Mam być dla niego zwykłym przystankiem, tak? Więc no ja kompletnie nie mam nic do stracenia i naprawdę nie mam żadnej presji, wręcz przeciwnie. No a na pewno będzie z dużą presją wyjdzie i myślę, że to będzie ogromny plus dla mnie, tak?
Kilku Polaków już próbowało zdobyć tytuł mistrza świata w wadze ciężkiej. Najbliżej był Andrzej Gołota. Wszyscy o tym wiemy. Piękna historia, niezakończona happy endem, ale no dla takich kibiców boksu, którzy może się nie interesują tym pięściarstwem tak mocniej na co dzień, no jednak do świadomości, do wyobraźni przemawia waga ciężka. Wielu polskich pięściarzy mówiło, że będzie tym pierwszym polskim mistrzem świata wagi ciężkiej.
Ty też o tym wspominasz, ale no jest chyba duża pewność w tobie, bo trener Wilczewski też właśnie powiedział, że no już dawno ciebie tak zmotywowanego nie widział, że musi cię wręcz wyrzucać z sali, żebyś nie przegiął w drugą stronę. Jest ta pewność ciebie taka naprawdę, nie tylko pod kamery i przy trenerze, tak na co dzień?
No zdecydowanie, to jest spełnienie moich marzeń. Ja tego nie robię dla pieniędzy, tak jak dużo osób myśli, że to ja tam jadę po wypłatę, to, no to mi się śmiać z tego, bo tak oczywiście nie jest. Ja naprawdę wierzę, że mogę wygrać tę walkę i wygram tą walkę i zaszokujemy świat. No jest to naprawdę ogromne wyróżnienie, ogromna motywacja dla mnie, że po prostu mogę zrobić coś, czego jakby nie udało się jeszcze żadnemu Polakowi zdobyć, także no coś pięknego po prostu, tak, no piszemy historię na oczach ludzi.
Wspomniałeś o finansach, wiadomo, że nie możesz zdradzać, ale powiedz mi, czy jesteś zadowolony z tej wypłaty? Czy to jest taka walka, która ewentualnie wygrana dopiero sprawi, że te wielkie pieniądze będą stały przed tobą otworem? Czy jednak tutaj jest taka wypłata, jak zobaczyłeś propozycję, to nie wiem, oczy ci się powiększyły, gałki oczne powiększyły, czy jednak zobaczyłeś, że no, mogło być więcej?
No oczywiście stawka za tą walkę powinna być dużo, dużo większa, wiadomo, i dzięki temu właśnie <laughs> udało się tą walkę dostać, bo gdyby mieli jakby większy budżet na tą walkę, to wzięliby pewnie kogoś innego, tak? No dla mnie jest to i tak duża wypłata, zdecydowanie. Ja nie jestem jakiś tam bardzo chytry na pieniądze, także nie ma z tym problemu u mnie. Wiadomo, jak wygram tą walkę, to wtedy zacznę zarabiać ogromne pieniądze. No ale co, wypłata już jest, będzie to oczywiście wypłata życia dla mnie, nie będę ukrywał tego, ale no nie robię tego dla pieniędzy, to jest dla mnie spełnienie marzeń i cały czas od lat idę w tym kierunku, no i w końcu udało się dostać tą szansę i postaram się ją na maksa wykorzystać.
To skoro już poruszyliśmy wątek finansowy, mam ostatnie pytanie i nie już o twój pojedynek, tylko o starcie, w którym będą naprawdę duże pieniądze, czyli Jake Paul, Anthony Joshua. Powiedz mi po pierwsze, jak zareagowałeś na ogłoszenie tej walki? Po drugie, czy dajesz chociaż procent szans Jake'owi Paulowi, czy to będzie egzekucja i wręcz niebezpieczna dla niego sytuacja?
No Jake Paul na pewno zrobił ogromny progres, jakby nie patrzeć od tych jego pierwszych walk, więc to nie jest już taki typowy freak, jak był na początku, ale wiadomo, no nie daję mu <laughs> zbyt dużych szans z Antonym Joshuą. No jest to na pewno, no według mnie to jest typowe dla niego, no typowy zarobek, typowe show i tyle raczej, nie? Myślę, że nie mam tutaj większych szans z nim.
A jak widzisz jego pojedynki kolejne, bo mówi się, że w końcu ma dojść do tego starcia Joshua Fury w przyszłym roku, pewnie na jakimś Wembley, bilety rozejdą się raz, dwa. Jakbyś widział taki pojedynek?
No to byłby bardzo ciekawy pojedynek. Myślę, że stawiałbym jednak na Fury'ego tutaj. Myślę, że no jednak styl robi walkę i Fury nie pasowałby mu stylowo. Myślę, że jednak te jego warunki fizyczne, ta szybkość zdecydowałaby i ta niewygodność, bo jest bardzo niewygodnym zawodnikiem, jednak zdecydowałaby, no że jednak wygrałby z Joshuą. No, jest stosunkowo prostym zawodnikiem do boksowania, mimo że jest mega dobry oczywiście. No, ale myślę, stawiałbym jednak na Fury'ego.
To na koniec już teraz naprawdę ostatnie pytanie, czy nauczyłeś się już kilku słówek po niemiecku, żeby tam podszczypać na jakiejś konferencji kolejnej Kabayela, czy raczej nie zamierzasz tego typu gierek wprowadzać?
Nie, ja raczej nie jestem typem zawodnika, który lubi jakiś tam trash talking czy coś, więc nie mam zamiaru.
Trzymamy kciuki, mam nadzieję, że reszta sparingów będzie ok, bez kontuzji najważniejsze, no i spełniaj marzenia swoje i wszystkich kibiców boksu w Polsce.
Dziękuję i zapraszam wszystkich do oglądania.